Hej, witam was w kolejnym odcinku z Arcanum, już miałem powiedzieć Heroes of Might and Magic. <clears throat> Jesteśmy tutaj, w głębi, dotarliśmy do Loghaira Grzmiącego Kamienia. Już nie mogę się doczekać rozmowy z nim, więc bez gadania przechodzimy do tego.
What? Who dares disturb the exile of Thunderstone?
Voiceover, czyli on może się teraz przełączyć. Ktoś śmie zakłócać wygnanie grzmiącego kamienia. Wybacz mi, wasza wysokość, nie było innego wyboru jak...
Quiet! This insolence is unforgivable. The violation of my ancient right for solitude in exile is not broken so easily. Your life hangs in the balance, stranger. Speak quickly, lest you taste of the fury of Harrow.
Cicho! Ta bezczelność jest niewybaczalna! Niełatwo przebaczyć naruszenie mojego starożytnego prawa do samotności na wygnaniu. Twoje życie wisi na włosku, nieznajomy! Mów szybko, albo zasmakujesz furii brony. Wyciąga z zapasa topór obusięczny. Proszę, Loghaire, musisz mnie wysłuchać.
No, stranger. You must listen to me. I've come here to writhe upon the blade of my sorrow, to live the thousand deaths by the ancient right of kings. These laws are passed down through the mountain from the beginning of remembered time. Your life is forfeit to them, as is my own. Do you understand?
Nie, nieznajomy, wysłuchaj mnie! Zbliżając się. Przybyłem tutaj, by zwijać się pod ostrzem mojego smutku, aby żyć tysiącem śmierci wedle starożytnego prawa królów. Te prawa są przekazywane przez górę od zarania dziejów. Nasze życia są dla nich jedynie fantem, rozumiesz? Unosząc topór. Czy uniósłbyś topór przeciwko innemu krasnoludowi?
I care not of your race, dwarf. Do you have any idea the number of dwarves who have fallen under the blade of Harrow? What do I care of another?
Twoja rasa nie jest dla mnie istotna, krasnoludzie. Wiesz, ilu krasnoludów padło pod ostrzem brony? Dlaczego miałbym się przejmować kolejnym? Stój, przynoszę wiadomość o klanie Czarnej Góry.
What? How do you know? Speak quickly. Your life still hangs in the balance.
Co, skąd wiesz? Opuszcza topór o odrobinę. Mów szybko! Twoje życie nadal wisi na włosku. Dobrze, mam historię do opowiedzenia. Powiedz mi, co wiesz.
Forgive my harsh words before, dwarf brother. I mean you no harm. My crimes are heinous enough without adding to them more dwarfen blood.
Loghaire milczy przez dłuższą chwilę. Wybacz moje ostre słowa, krasnoludzki bracie. Nie mam zamiaru cię skrzywdzić. Moje zbrodnie są już tak wyjątkowo ohydne.
Bez dodawania do nich więcej krasnoludzkiej krwi. Rozumiem, mój królu. Muszę wiedzieć, co się dokładnie stało.
In all the time since the judgment was passed, I have never spoken of it. My shame has held my tongue. It seems that very shame shall now finally bring the betrayal to light.
Przez cały ten... Przepraszam. Przez cały ten czas, od kiedy zostałem osądzony, nigdy o tym nie rozmawiałem. Mój wstyd nie pozwolił mi o tym mówić. Wygląda na to, że właśnie ten wstyd nareszcie wyjawi mą zdradę. Proszę, te elfy, które podchodziły do ciebie, kim oni byli?
<sighs> A delegation of elves sent from the Silver Lady herself. They came not long after Bates had built his first steam engine. Technology in the hands of the human had spread and advanced at an alarming rate, and the elves were hit first and hardest.
Delegacja elfów przysłana przez samą Srebrną Panią przybyli niedługo po tym, jak Bates zbudował swoją pierwszą maszynę parową. Technologia w rękach ludzi rozwinęła się w alarmującym tempie, a elfy oberwały pierwsze, najmocniej. Jak? Co rozwój technologii uczynił elfom?
Their forests were being cleared with the help of technology. Massive steam-powered clear-cutters. The oldest groves, towering and untouched for thousands of years, were being destroyed without prejudice. I saw much of this with my own eyes. The ancient forest of Morbihan is little more than a graveyard now.
Ich lasy były wycinane za pomocą technologii, olbrzymie parowe wycinarki. Najstarsze gaje, nienaruszone przez tysiące lat, były niszczone bez zmrużenia oka. Wiele z tego widziałem na własne oczy. Starożytny las Morbihanu jest teraz jedynie cmentarzyskiem. Czemu technologia w ludzkich rękach rozprzestrzeniła się tak szybko?
There are many reasons. Humans, in comparison with the other races, live such short lives. Because of this, I believe that every human action is motivated through fear. The fear of death. You would think that this was a relative issue, that humans would learn to live with this limitation and accept it. This is not true.
Jest wiele powodów. W porównaniu z innymi rasami ludzie są tacy krótkowieczni. Ze względu na to wydaje mi się, że każdy Ludzki czyn jest motywowany przez strach. Strach przed śmiercią. Wydawałoby się, że jest to powiązane, że ludzie nauczyliby się żyć z tym ograniczeniem i je akceptować. To nieprawda.
And therefore, humans, when confronted with any situation, see it through the veil of their own mortality. Achieve, advance, perform. Humans are constantly driven by the shadow of their own death. This fear, unfortunately, clouds their judgment, deadens their sense of right and wrong. Humans act first, think later, and feel last of all.
Dlatego więc ludzie każdą sytuację postrzegają przez zasłonę własnej śmiertelności. Osiągnąć, zrobić postęp, wykonać. Ludzie bez przerwy kierują się cieniem własnej śmierci. Ten strach niestety przyćmiewa ich osądy, uśmierca poczucie dobra i zła. Ludzie najpierw działają, potem myślą, a czują na samym końcu. A w kategoriach technologii,
When Bates was given a look at our technology, he was overcome. As a human, his first thought was, what can I use this for? When it should have been, what is the cost of its use? Technology exploded in their hands because they are not burdened with our longevity. Humans rarely live long enough to see the consequences of their mistakes.
kiedy Batesowi pozwolono zerknąć na naszą technologię, został przezwyciężony. Jako człowiek najpierw pomyślał, do czego mogę tego użyć, kiedy powinien pomyśleć, jakie będą koszty użycia tego. Technologia eksplodowała w ich rękach, gdyż oni nie są obciążeni naszą długowiecznością. Ludzie rzadko żyją wystarczająco długo, by ujrzeć konsekwencje swoich błędów. Kim jest Srebrna Pani?
The Silver Lady is Mother Queen to the elves. She is very old, much older than I, and very powerful in the ways of magic.
Srebrna Pani jest królową matką elfów. Jest bardzo stara, o wiele starsza niż ja. Jest bardzo potężna w dziedzinie magii. I wściekła się za to, co stało się z lasami.
The delegation told me that she was extremely hurt and angry about the damage that had been done. According to them, because of her age and power, she was hurt the most by the clearing. Her connection to the forests was strongest of all.
Delegacja powiedziała mi, że została straszliwie zraniona i zdenerwowana przez szkody, jakie zostały wyrządzone. Według nich, ze względu na jej wiek i moc, wycinanie lasów bolało ją najbardziej, gdyż jej więzy z lasami były najmocniejsze ze wszystkich.
Czy te elfy żyły w lasach Morbihanu?
I'm unsure, but I don't believe so. But the delegation said that the crimes were against all elves. You see, elves feel a very strong connection to the world, to nature, and especially to forests. It's said that elven souls reside in the oldest trees. I don't know if this is true, but I do know there to be a strong connection between living things and magic.
Nie jestem pewien, ale nie wydaje mi się. A delegacja powiedziała, że zbrodnie były przeciwko wszystkim elfom. Widzisz? Elfy czują silną więź ze światem, naturą i szczególnie z lasami. Mówi się, że elfie dusze żyją w najstarszych drzewach. Nie wiem, czy to prawda. Nie wiem, jak silna jest więź, ale wiem, jak silna jest więź między żywymi istotami a magią. Czy rozmawiałeś kiedyś bezpośrednio ze Srebrną Panią?
No, I'm not sure if any but elven eyes have ever been laid upon her. Over the years, we have corresponded through messengers. Elves and dwarves are very different, and we tend to stay away from one another. But our relationship, as culturally strained as it may be, has always been civil. We don't necessarily understand one another, but we've always respected the differences.
Nie, nie jestem pewien, czy jakiekolwiek oczy poza elfimi kiedykolwiek spoglądały na nią. Przez te wszystkie lata korespondowaliśmy przez gońców. Elfy i krasnoludy bardzo się różnią i staramy się trzymać z dala od siebie, ale nasze stosunki, tak kulturowo odseparowane, jak się tylko da, zawsze były uprzejme. Nie do końca się rozumiemy, ale zawsze szanowaliśmy te różnice.
In Kintara, the oldest city of the elves, somewhere within the glimmering forest.
A więc ona mieszka w Kintarze, najstarszym mieście elfów, gdzieś w migotliwym lesie. I wściekła się za to, co się stało z lasami?
The delegation told me that she was extremely hurt and angry about the damage.
To też słyszeliśmy.
I've said before that there is a strong connection between living things and magic, and the magic flows the most strongly in the veins of elves. Dwarves are very different. We feel a strong connection to the earth, but in another way. We love those things which are eternal, unchangeable. Earth, stone, metal. In those things are strength, but not life as you know it.
Jak już mówiłem, istnieje silna więź między żyjącymi elfami i magią, a magia płynie najmocniej w żyłach elfów. Krasnoludy są bardzo inne. My czujemy silną więź z ziemią, ale w inny sposób. My kochamy to, co wieczne, niezmienne. Ziemia, kamień, metal. W tych rzeczach tkwi siła, lecz nie życie, jakie znasz. A elfia delegacja czego od ciebie żądali?
They said that if the Black Mountain clan was not punished, there would be war.
War. I told them that a punishment was already being decided upon, and that we, as dwarves, would deal with them. They refused. They claimed rights as the afflicted, and therefore as the judges. They agreed that exile was a suitable punishment, but they wanted to be the vessel of that retribution.
Powiedzieli, że jeżeli klan Czarnej Góry nie zostanie ukarany, nastanie wojna. Wojna! Powiedziałem im, że kara została już wybrana i my, krasnoludy, zajmiemy się nimi. Odmówili, rościli sobie prawo jako poszkodowani, tym samym jako sędziowie. Zgodzili się, że wygnanie będzie wystarczającą karą, ale chcieli sami dopełnić tej kary. Czy elfy są wojowniczym ludem? Czy to leży w ich naturze?
No. I know that there was a time of violence many years ago among the elves. But from what I know of them, they are a very rational, peace-loving people. They know that ultimately war benefits no one. I was very surprised when they came and threatened it.
Nie. Wiem, że wiele lat temu był czas przemocy między elfami, ale z tego co wiem, to elfy są bardzo racjonalnym, kochającym pokój ludem. Wiedzą, że koniec końców nikt nie zyskuje na wojnie. Byłem bardzo zaskoczony, gdy przybyli i zagrozili nią. Rozumiem, wydaje się, że to lekka sprzeczność.
Yes. The more we talk about it, I begin to get the same feeling. Yes, the elves would have been angry, but would they really have threatened war? Morbihan was a tragedy, but directly affected none of the elven communities. Perhaps my fear blinded me to such things before. And now this mystery. Where are the dwarves of the Black Mountain clan?
Tak, im dłużej o tym rozmawiamy, tym bardziej zaczynam czuć tak samo. Tak, elfy mogły się zdenerwować, lecz naprawdę groziłyby wojną? Morbihan to tragedia, ale bezpośrednio nie tyczyła żadnej z elfich społeczności. Może mój strach przyćmił moje postrzeganie takich rzeczy. A teraz ta zagadka. Gdzie są krasnoludy z klanu Czarnej Góry? Loghaire, czemu się tak obawiałeś? Czemu zgodziłeś się na ich warunki?
I am very old, stranger. You may know nothing of me, but believe me when I tell you that I've seen enough dwarven blood spilled to fill 1,000 lifetimes. Have you any idea what it would mean for there to be a war between the elves and the dwarves? Arcanum itself would not survive the conflict. And I was so very tired of filling tombs with the bodies of my people.
Jestem bardzo stary. Możesz nic o mnie nie wiedzieć, ale wierz mi, kiedy ci mówię, że widziałem już tyle rozlanej krwi krasnoludów, że mogłaby ona wypełnić 1000 żywotów.
Czy zdajesz sobie sprawę z tego, co oznaczył wybuch wojny między elfami a krasnoludami? Arcanum by tego nie przetrwało. Ja miałem już dosyć wypełniania grobów ciałami mojego ludu.
But nothing. I chose to spare the dwarves, the world, the price of such a war. What was one clan's honor in comparison with the sheer cataclysm that would result otherwise? You ask what right they had? None. They merely forced a choice, and I chose the path of least resistance, the least pain. That was my betrayal, stranger.
Ale nic. Wybrałem ocalić krasnoludy. Świat. Cena takiej wojny, czym jest honor jednego klanu w porównaniu z takim czystym kataklizmem, który nastąpiłby w przeciwnym wypadku? Pytasz się, jakie prawo mieli? Żadnego. Oni po prostu wymusili wybór, a ja wybrałem drogę najmniejszego oporu, najmniejszego bólu. To była moja zdrada, nieznajomy. Co przez to rozumiesz? Działa się jedynie z troski.
But that is the point. I am king of the dwarves. It is my responsibility to lead them, to protect them. But most importantly, it is my responsibility to defend their honor, their dwarven honor. By allowing my own fear or concern, regardless of how justified that fear might be, to overshadow their honor was an unforgivable transgression.
Ale właśnie o to chodziło. Jestem królem krasnoludów. Do mnie należy odpowiedzialność przewodzenia im, chronienia ich, ale co najważniejsze, do mnie należy obrona ich honoru. Ich krasnoludzkiego honoru. Pozwalając, aby mój strach czy troska, niezależnie od tego, jakby był uzasadniony, przyćmił ich honor, było niewybaczalnym przestępstwem. Bycie królem nie zawsze jest łatwe.
Even as king, the choice is never mine as to whether even one dwarf is stripped of his honor. I should have brought this to the people, or just flatly refused from the beginning. I was a coward, a failure, and this exile is my punishment. Given the choice now, I would have waged war against all of Arcanum to uphold the honor of that foolish little clan.
Mimo że jestem królem, to nie do mnie należy wybór, czy nawet jeden krasnolud miałby zostać obdarty z honoru. Powinienem przedstawić sprawę ludowi, albo po prostu z góry odmówić. Byłem tchórzem, zawiodłem. Ale to wygnanie jest moją karą. Gdybym miał teraz wybierać, wydałbym wojnę całemu Arcanum, byleby chronić honoru tego małego, głupiego klanu. Już to mnie boli, więc czytam tak normalnie. Tak, Locheir, ale nadal możemy to naprawić. Odnaleźć prawdę.
I don't know, stranger. I think that it is too late for me.
Nie Loghaire, nadal masz szansę naprawić wyrządzone zło.
No, my friend. It is no longer my burden. I've taken up another. I failed the dwarves once. I shall never do so again. Leave me here. Tell Randver he won't be seeing me any more. I see now that the price for my cowardice is even more costly than I'd imagined. My poor dwarven brothers. I'm so very, very sorry.
Nie, mój przyjacielu, to już nie mój ciężar. Podjąłem kolejny. Już raz zawiodłem krasnoludy. Nigdy więcej tego nie uczynię. Zostaw mnie to. Powiedz Randverowi, że już nigdy mnie nie ujrzy. Teraz widzę, że cena za moje tchórzostwo jest wyższa niż przypuszczałem. Moi wierni krasnoludzcy bracia, tak mi przykro.
Take this. A letter sent to me from the elven delegation. Within it is a name, Min Gorad. It's all I have, and all I'm willing to give. Perhaps you should seek out Kintara, city of the elves. I know not where it is, but the village of Stillwater is near the edge of the glimmering forest, in which, it is said, Kintara lies. Maybe someone there will know where to find it.
Weź to! List od delegacji elfów. W nim napisane jest imię Mingorad. Tylko to mam i tylko to zamierzam dać. Może powinieneś szukać w Kintarze, w mieście elfów. Nie wiem, gdzie to jest, ale wioska Stillwater leży w pobliżu krańca migotliwego lasu, w którym, jak mówią, leży Kintara. Może tam będzie ktoś wiedział, jak ją znaleźć. Zaznaczę położenie miasta na mapie. Ale...
I'll say no more. Leave me. I return to my exile. I am nothing. I'll say no more. Leave me. I return to my exile. I'll say no more. Leave me. I return to my exile. I am nothing.
Szkoda, że nie mieliśmy więcej charyzmy, żeby go przekonać. Randawerze, czy możemy porozmawiać? Udało mi się odnaleźć twojego ojca, udzielił mi ważnych informacji. To wszystko, więc zmykamy. Ale chodźmy może do części mieszkalnej. Zobaczymy, czy jakieś może sklepy są tutaj. W końcu krasnoludzka stolica. Powinny być jakieś sklepy, pracownie, gildie rzemieślnicze. Chciałbym to wszystko odwiedzić.
No, wygląda na to, że niekoniecznie. Ale dobra, spróbujmy oczyścić tę kopalnię ze wszystkiego. Uuu, poziom, 2 punkty. La. Percepcja to może zbrajanie pułapek? Wykrywanie pułapek? Też percepcja. A weźmy. Dlaczego by nie? O! Paliwo, 10. Genialnie. Zobaczmy, czy możemy postrzelać. Albo jak będzie wyglądało strzelanie tym cudem. <laughs> Okej. Okej. Wygląda nader komicznie. Obrażenia od ognia. W sumie niby spoko, nawet mocne. Oh shit.
Nawet mocny pistolecik z tego. A to są w ogóle niezbadane wcześniej części kopalni. Więc... O! Dzień dobry panu. Kim jesteście? Stojący przed tobą krasnolud jest masywny, przyprószony sadzą. Na jego przedramionach widnieją tatuaże. Nazywam się Arwild Millstone, kieruję pracami w kopalniach Klanokoła. Czemu wszyscy górnicy stoją? Ostatnio mieliśmy w kopalni trochę kłopotów. Kilka dni temu wykuliśmy nowy tunel i od tamtego czasu giną górnicy. Stary krasnolud wzdryga się nieświadomie. Kiedy kopiesz tak głęboko, można czasem znaleźć coś, co nigdy nie powinno zostać odkryte. Uważam, że tam coś jest, coś złego. Przydałoby ci się pomoc. Tak, masz sobie więcej odwagi niż ja. Tu na dole widziałem rzeczy, w które ludzie by nie uwierzyli, ale cokolwiek tam się czai, przeraża mnie do szpiku kości. Twoja pomoc byłaby nieoceniona, ale nie wiem, czy ktokolwiek powinien tam schodzić. Nie mam wątpliwości, że sprostam zadaniu. Faktycznie, może zdołasz nam pomóc, ale nie mogę ci nic zaoferować, ale wiem, że krasnoludy z Klanokoła byłyby niezmiernie wdzięczne za wyeliminowanie zagrożenia dla górników. Ich szacunek to wszystko, czego mi trzeba. Zajmę się potworem. Mhm. Okej, czyli to nie był ten szarogrzywy, którego wcześniej sprzątnęliśmy. Najwidoczniej. Okej. Więc dokąd teraz? O, tam. Już widzę gdzie. No dobra, no to chodźmy tą jakby walką turową. W ten sposób naprawdę szybko się poruszamy. Ej, to zawaliste do chodzenia po kopalniach. Okej, strzelam przez ścianę. Mi pasuje. No pająki, jak na razie wszystko tutaj już widzieliśmy. Pajączaki wszelkiego rodzaju. O, halo. <laughs> Aha, tu jest pusto.
Też nie jesteśmy wystarczająco dobrym w zauważeniu pułapek. Dobra, i rzuca, że niby to leci jeszcze niżej? Nie, tu jest to. Okej. Jakaś podła bestia. Okej, już widzę, którędy. Mhm. Walnął dosyć mocno. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Widzimy się u górników. Pa, pa.